Witam na polu bitwy. Jedziemy aktualnie z kontrłatami, membraną i łatami. Mamy już większą część skończoną. Zostaje tutaj przykryć tą stronę i łaty mamy zrobione. Jedziemy z koszem. <coughs> Niestety zaskoczyła nas zima. Zasypało całą budowę, ale nie ma co czekać do wiosny, trzeba to będzie i tak przykryć. Może tak pójdzie szybciej. Tak więc rozłożymy to do końca i widzimy się za chwilę. Tak to na razie zostawiamy. Eee, I teraz następnie będziemy wchodzili w zakładkę od kosza w tą stronę i będziemy szli w tamtą. Wczoraj jeszcze jak nagrałem nagranie z drona, które przed chwilą widzieliście, to śniegu w ogóle nie było, a dzisiaj się to zmieniło. Dobra. Tam będzie starczyć. Tu mamy. I tu niżej. Nie, nie aż tyle, do góry. Zostawiam więcej, bo tutaj dojdzie jeszcze łata i deska czołowa. A potem to się powycina. Dlatego też spinam. Co ja nie trafię. Od dołu, żeby jak najmniej dziurawić w tej strefie. Aczkolwiek tu i tak jeszcze blacha rynnowa przyjdzie, a nie byłoby i tak problemu. Chociaż te spinki to powinno chyba oszczędzać. Muszę, muszę kupić spinki, bo nie wiem, czy to jest ostatnie już opakowanie, ostatnie sztuki. O, tak właśnie. Dobra, i mamy jedną zakładkę w tą stronę, druga pójdzie w tamtą.
No cóż, nie wygląda to zbyt kolorowo, tak jak widzicie, ale trzeba pracować. Tam ściąć jeszcze muszę. Nabijam kontrłaty. Tam za chwilę będę musiał wejść z deską koszową i następnie dopiero potem z pierwszą łatą. O, ale wieje. Ok, zaczynamy w dniu dzisiejszym. Wczoraj troszeczkę kamera szwankowała, więc za dużo chyba się nie nagrało. Mamy nabite kontrłaty, dwa pasy membrany i rzuconą deskę koszową, z tym, że jest wbita w dwóch miejscach. Tam, gdzie nie ma kolejnych zakładek membrany, tam jeszcze od góry nie jest nabite po to, żeby wsunąć pod to pas membrany. No i co, jedziemy z pierwszą łatą. Wziąłem sobie wcześniej, przymierzyłem tą łatę tak, żeby góra była na równi z górą. Wyszło nam trzydzieści siedem i pół centymetra od końca <coughs> od końca krokwi. Tak i na samym końcu też robię rzut trzydzieści siedem i pół. trzydzieści siedem i pół i zaznaczymy całą pierwszą warstwę od kątownika, a następnie przybijemy pierwszą łatę. Dobra, i pierwsza łata. Tutaj do linii. I na razie, żeby nam tam na końcu nie uciekło, weźmiemy sobie tak tylko przybijemy gwózdkiem. Gdzie tu jest ta linia? Tu. I teraz dopiero bijemy. Ok. Dobra. I tutaj będziemy ścinać. Ok.
Trzeba poprawić. No, no dobra, to przytrzymaj tam na równo. Ok, i pierwsza łata siedzi. Teraz jedziemy z kolejną. I druga już na przymiar. Tu mamy taki pomocniczy. I skąd się ten przymiar wziął? Stąd, że jak mamy pierwszą łatę wbitą już, żeby wymierzyć rozstaw łat pod dachówkę, trzeba wdrapać się na sam czubek kalenicy. Od góry odjąć około trzech centymetrów. Zmierzyć wymiar od góry pierwszej łaty do tego wymiaru poniżej trzech centymetrów od szczytu kalenicy i dzielimy przez ta, taki rozstaw, jaki mamy w karcie technologicznej. Pod naszą dachówkę mamy rozstaw pomiędzy trzydzieści siedem a czterdzieści. No i dzielimy sobie kalkulatorem i wtedy wiadomo, jaki zrobić rozstaw. U nas akurat wyszło dokładnie trzydzieści osiem co do milimetra. I jedziemy. Dobra. Wyłapane. I tak jak tutaj przymiarem nie byliśmy w stanie tego sprawdzić, to jak przyłożę poziomicę, akurat tu się poszczęściło, że ta łata jest prościusieńka.
Powiem wam, pierwsze dni jak robiłem bez nakolanników, to naprawdę było ciężko. Szczególnie drugiego dnia. Po drugim dniu mówię, nie ma opcji. Jak ja czegoś na kolana nie będę miał, to nie dam rady. No i co? I tak już do samej góry będziemy cisnąć. No i się rozpadało. Nie nagrywałem wam nic wcześniej, bo nie ma co się kłamać, nie chciało mi się. Ach, goniłem z robotą. Mówię, ja nagram kolejną tam połać, kolejną stronę. No i poszedłem na kolejną, mówię, a to może na kolejnej nagram. Na kolejnej znowu mówię, dobra, nagramy na, na tej następnej. No i doszliśmy, że już ostatnia mi została i mówię, jak teraz coś nie nagram, no to już koniec. Nie będzie żadnego filmu. A jakby to było? Wiem, że te filmy są trochę czasowo opóźnione wszystkie. Nieraz odcinek trzeba czekać miesiąc, no ale pomimo tego zawsze te odcinki kiedyś nadchodzą. dwanaście dni zamknięty byłem, powiem wam, masakra. Chociaż na Netflixie nadrobiło się trochę filmów i seriali, ale pierdzielę to. Pierwsze dni gorączka, kaszel, osłabienie straszne. No a potem no to już luzik. Łata! Dobra. I po to właśnie pomocnik się tu przydaje. Jak już się człowiek wdrapie na górę, to żeby w kółko nie schodzić.
Nagrywać?
Tak jest. A co? I czwarta. O. I biję pierwszą łatę o, z tej strony. A powiem wam, że nie wiem, czy się coś uda nagrać, bo zmieniłem na nieoryginalną baterię z GoPro i normalnie kamerka tak świruje, że jest koniec.
Ciągnęliśmy kolejny pas membrany i teraz musimy dociąć deskę koszową. Dlatego jej nie przybijałem od góry, ponieważ wiedziałem, że trzeba będzie to uciąć. Tutaj mamy, w tym miejscu idzie środek ostatniej krokwi, a tam dalej już na niczym się nam nie opiera. Tak samo tu. Potem zacznę używać te wszystkie kawałki, które tu są. No bo nie wspominałem. <coughs> Mamy tylko tyle łat, co tutaj widzicie, narzucanych tych jeszcze kawałków, chyba tam jeszcze w środku coś się znajdzie. I tyle, jutro muszę podjechać. Zobaczę, ile braknie, jakieś, jakieś parę sztuk i dokupić. I mamy kolejny dzień. Tym razem niestety trochę popadało nam śniegu, także ta robota już gorzej wygląda. No ale co zrobić? Trzeba było odśnieżyć i, i jechać dalej. Teraz to tylko można się spodziewać coraz gorszej pogody. Dzisiaj mamy piątego grudnia. Chociaż grudzień jeszcze ma być w miarę chyba łagodny. Dopiero od połowy stycznia pewnie zaczną się konkretne mrozy. Do końca stycznia chciałbym skończyć ten dach, czyli niecałe dwa miesiące. No, powinno się udać. Muszę oszczędzać baterię, bo, bo jedynie ta bateria daje radę przy takiej pogodzie. Natomiast te podróbki do GoPro, co mam, to szwankują przy zimnie. Zaraz tuż, tuż i święta. Ile zostało? Dzisiaj piąty. To dziewiętnaście dni do świąt. Jak gwoździe ogarnęłaś? Bo będę potrzebował, bo mam ostatnie. O, to dobry pomocnik jesteś.
Staram się.
Na jedną łatę.
Eee, do ucięcia czy niedługo?
Normalną długą. Te do ucięcia potem, jak tam będę wskakiwał. Tak się spędza niedzielę, co?
Tak.
Tak spędzają wolny czas emeryci, co?
Nie muszę Kijkami chodzi, bo tu chodzę z kijkami podaję.
No masz kijki do chodzenia, długie. Ja już zużywam resztki, mamy kawałki podocinane, ponieważ brakło kontrłat. Byłem wczoraj na składzie, żeby dokupić. Jest wszystko wyliczone. Na styk. Gwoździ też już tych do łat na styk jest. Już resztki. Także mam nadzieję, że ze wszystkim tak będzie, że wszystko starczy na styk. Bo jak pozostaje, to szkoda, co z tym potem robić. Mam odśnieżony już pod deskę koszową. Chyba wskoczymy na tą deskę koszową teraz. To jeszcze dobiję i, i pojedziemy te łaty do końca. Tak się zrobi. Uff. Jedziemy tu z deską koszową. Tą stronę zamocowałem już. Z tego kawałka, co docinałem, tutaj włożyłem. Trochę się nie styka, ale może być. Ale trzeba będzie teraz znaleźć tutaj krokiew. Mamy tu. Dobra. Tu i tu. I to tniemy. Ok. O, tu mamy na tym. Dobra, utrzyma się. Niektórzy to mają życie, podróżują.
Mają, mają.
trzydzieści stopni, jakieś Tajlandie, nie Tajlandie.
No wiesz, ty też mogłeś podróżować. Twój wybór.
Tak, trzeba było zrobić nie kanał Michał Buduje, a Michał podróżuje.
No, trzeba było sobie...
Trzeba było. Teraz bym się wygrzewał.
Ci się zachciało w budowę, to masz.
Teraz bym się wygrzewał.
Masz gdzie mieszkać. I by sobie wszyscy oglądali, gdzie to mi...
Kurde, bym się poślizgnął. Ciekawi mnie, że deski koszowej jest jeszcze jeden duży, wielki kawał. Nie wiem, z cztero-pięciometrowy. A zastanawiam się, czemu deski okapowe jest tak mało. No ciekawe. Ja według mnie braknie.
No trzeba by za...
Trzeba będzie policzyć, zobaczyć, ile było w zamówieniu, bo dziwne rzeczy, że jest tak mało jej. Ale mo- może mi się tylko wydawać. Tak. Kurde.
I tak tniemy.
Nie.
Nie. Dobra, jest elegancko.
Jak się patrzy, to jak się popina, to
Co? No patrzy się, kto normalny robi w zimę na dachu.
w niedzielę jest.
I to jeszcze w niedzielę. I wariaty.
No warunki.
Tutaj skończoną deskę koszową. Dobiłem tą jedną łatę i, i jedziemy. Dobra, łaty. No niestety w dzisiejszym dniu jeszcze bardziej nas zasypało niż ostatnio. Kurde. No ale chcę i tak dokończyć tutaj ten pas, który już jest prawie zrobiony. I, i tutaj będą trzy łaty i tam czubek zostaje. No, także to się na spokojnie dokończy. Praca idzie niestety dużo wolniej, ale jakkolwiek idzie, niż jakbyśmy siedzieli w domu i czekali na wiosnę. A na zima.
Pomachaj Kasiu stopką.
O,
To nie mieli pieniędzy na
nie poddam się, skończę to. Mówię, że się nie poddam, skończę to i tak.
to skończyć dzisiaj.
Co?
To musisz to dzisiaj skończyć.
No muszę.
I nawet
Zima mi nie straszna.
no.
Kto tu jest twardy? Ja czy...
Odmiatać.
Co?
Łapę ci dać, odmiatać.
Nie, ty mi przygotuj już te łaty.
Trzy łaty.
Tyle. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła.
Tego jeszcze nie będzie.
Chociażby tu było pół metra śniegu, to roboty nie przerwę.
Trzeba sobie sprawdzać częściej, czy przymiar nie osadził się śnieg. Dobra, prawie. Słabo już wszystko tutaj widać, ale kończymy dzisiejszą dniówkę i odcinek. Mamy wszędzie łaty już nabite, nie licząc tutaj takich dwóch małych kawałków, ale już dzisiaj odpuszczam. I tyle. I widzimy się w kolejnych nagraniach. Na razie.